A czy wasz fryzjer też was wyzywa od biedoty? Madzia wczoraj była na usłudze koloryzacji wymagającej w Bydgoszczy w salonie pana Maja. Na Booksy w cenie 270 zł plus. Chciała zakryć siwe włosy, które pojawiły się jej w trakcie ciąży, i zaproponowała fryzjerowi parę rozwiązań, ale on się nie zgodził i w zamian zasugerował pasemka, które wykonał, a efekt pracy wyglądał tak. W międzyczasie zasugerował, że fajnie by było lekko skrócić włosy. Magda powiedziała, że ewentualnie tylko końcówki, na co on wziął po prostu ręką, przeczesał włosy i maszynką skrócił jej 20 cm. Gdy zapytała dlaczego, bo włosy miały być dotąd, powiedział, że jak spuści tak głowę, to wtedy będą dotąd. A za całą wizytę zawołał sobie, uwaga, 580 zł. Bo za jakieś nałożenie balsamu po umyciu włosów policzył sobie dodatkowe 120 zł i za to obcięcie włosów kolejne 140 zł, a to pomalowanie włosów wycenił na 330 zł. Kiedy się nie zgodziliśmy i powiedzieliśmy, że efekt jest tragiczny, a cena wyssana z palca i zapłaciliśmy dokładnie tyle, na ile się umawialiśmy przez Booksy, to pan Maj w SMS-ach zaczął pisać, że już jak Magda